Dziewczyny, dzisiaj poradzę Wam, jak zrobić makijaż w bardzo szybki i prosty sposób, tak abyście efektownie wyglądały na sesji zdjęciowej czy spotkaniu z agencją modelek. Porad Wam udzielę na podstawie książki, jednej z moich ulubionych, którą zakupiłam sobie całkiem niedawno i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zacznijmy od 5 podstawowych kroków. Jak zrobić ładny makijaż na twarzy. Pierwszy krok to oczywiście musimy oczyścić skórę, najlepiej jakimś mleczkiem, nanieść tonik i pod koniec krem nawilżający. Krok drugi, na miejsca, które wymagają korekty, czyli jak macie jakieś niedoskonałości, trądzik, jakieś zaczerwienienia, użyjcie najlepiej korektora, który będzie odpowiadał waszej cerze. Krok trzeci. Użyjcie podkładu w formie fluidu, sztyftu lub sypkiego pudru. Pamiętajcie o tym, aby nie przesadzić z jego ilością i kupujcie zawsze dwa odcienie, rozświetlający i brązujący, którym możecie wymodelować owal twarzy. Krok czwarty to oczywiście modelowanie ust. Pamiętajcie, aby użyć konturówki, obrysować ładnie jej kontury, dlatego że usta nie zawsze mają taki sam kształt, a tym trikiem wypełnicie je bardzo ładnie. Następnie nanieście szminkę i jej nadmiar odciśnijcie na chusteczce. A potem nanieście drugą warstwę szminki. Ale pamiętajcie, żeby konturówka była w odcieniu błyszczyka czy szminki, bo jeśli mają dwa różne odcienie, to wygląda to naprawdę nieładnie. Krok piąty i ostatni, cienie do powiek. Pamiętajcie, żeby przed nałożeniem cieniu zrobić bazę. Może to być jasny, neutralny kolor. Następnie przypudrujcie ją make-upem. Z cieni sypkich korzystajcie na co dzień. Następnie wykonujemy kreskę na oku i dobieramy cień do wcześniej wykonanego makijażu. Na sam koniec tuszujemy rzęsy. Pamiętajcie, żeby pierwszy raz jak je wytuszujemy, zobaczyć, czy nie jest za dużo tuszu i wtedy musimy go ściągnąć szczoteczką, po czym jeszcze raz delikatnie tuszujemy rzęsy. I to jest cały makijaż. Jeszcze jedna sztuczka, to o której wiele dziewczyn jeszcze nie wie, to jest kupić najlepiej pędzle do makijażu. Nie są one drogie, wyglądają mniej więcej w ten sposób. Mamy różne pędzelki do korektora, pędzelek do eyelinera, pędzelek do szminki, brwi, powiek, różu i oczywiście pudru. Ja takie pędzle kupiłam za około 10 zł. Oczywiście są droższe nawet za 100 zł, ale to dla naprawdę wymagających chyba już kosmetyczek. Są one bardzo przydatne, bardzo fajnie rozprowadzają makijaż i robi się go dwa razy szybciej. No dziewczyny, teraz już wiecie, jak zrobić podstawowy makijaż, w którym na pewno świetnie wyjdziecie na sesji zdjęciowej czy spotkaniu. Oczywiście możecie go używać też na co dzień.